Witam się z wami. Wyszłam na niedzielne przejście. Dzióbka nie wzięłam, on już. Nie wiem, czy on by dał radę. Kaja trochę głucha. Ale patrzcie, tutaj jest taki lasek. Już jestem daleko od drogi głównej. I zobaczcie, gdzie <laughs> ludzie budują teraz. Uciekają, uciekają od, od ludzi. No. Uciekają po prostu. Dosyć mają. Ja też mam dosyć. <clears throat> Dzisiaj, słuchajcie, dostałam mandat. Pięć stów. Jechałam wgrać film, bo przecież mm, no, nawet live'a nie mogę zrobić, bo no taki mam internet. O, jakiś tam samochód stoi. Taki mam internet i mm, nie wiem, no czekałam, aż brama się zamknie. Nie wiem, dlaczego ona się otworzyła. I pojechała mnie. Pod moją nieobecność przyjechała policja, mandat wystawiła. Pięć stówek, bo pieski latały. Jakaś lala się bała przejść. <clears throat> Na pewno mieszkanka naszej tutaj wioski. Niedużej. Wiecie, jak ktoś się nie chce dogadać, to tak wychodzi, nie? <clears throat> Czyli ja tak samo powinnam, jak ten pies do mnie przychodził, sąsiada, powinnam dzwonić na policję. Powinnam dzwonić na policję, jak kiedyś tutaj też wiocha dalej. O, tam jak ładnie jest. Jak wiocha dalej, dwa psy przyleciały i wtedy mi taką czarną królicę zagryzły, też wyciągnęły z tej budy. <clears throat> No to słuchajcie, wzięłam te dwa psy. Jeden był taki większy, to go na smycz do bagażnika i bo to sąsiad wiedział, gdzie E, czyje to psy są, bo tam do tego właśnie pana jeździł. I po prostu załadowałam te psy i odwiozłam, nie? Pokazałam zdjęcia tego królika. On tam ile mógł, to dał za tego królika, no bo wiecie, wymiana energii musi być, niestety. <clears throat> I bez żadnej policji, bez mandatu, bez spisywania, bez niczego. Następnie tutaj bliżsi sąsiedzi, dwa pieski. No to wam pokazywałam tego białego królika. Jak to tam było, film jest. No też nie wzywałam policji, no ale oni wtedy też by zapłacili słono, po prostu słono za to. No ale ja nie wzywałam policji, no bo to nasi, prawda? A tutaj widzicie, nasi i co z tego, że nasi? No. Muszę tu iść wolniej, bo to nie wiadomo, co tam w tym samochodzie kto jest. Przecież ja mam takie potwory. No, muszę je poczepiać i tam w ten głąb las iść tam. A tam stoi samochód. I muszę iść. O, może coś tam znajdę. I sobie tak wyszłam się przejść, bo nie mogę, po prostu nie mogę. Pięć stów. Pięć stów. No. Także rzepak. Także nie wiem, czy opłaca się być dobrym, lojalnym, bo to dzisiaj wiecie, <laughs> jeden jest, jednego dnia jest przyjacielem, koleżanką, a drugiego dnia już jest niestety wrogiem, który ci wylicza wszystko, co masz nie tak, źle. No, także chodź, Pipi, Pipi. Także uważajcie na ludzi, nie ufajcie nikomu. Takie dzisiaj moje przesłanie, bo za bardzo zaufasz, za bardzo się otworzysz i już. A to źle mówisz, a to jesteś inaczej zrozumiany, albo jak ktoś chce, to tak zrozumie, prawda? Wasze słowa, nie? No. Chodźcie tutaj! Nie no, muszę je zaczepić, bo ja nie wiem, kto tam jest. Te moje potwory może ich zjedzą. Wypatroszą.
Pięknie tu, ale tam miałam iść tam, ale tam jest zupełnie zarośnięte. Ten coś wyczuł i już by poleciał, jakby nie był na smyczy. Kaja to nie, bo wiecie, ona coś ma. On po prostu, no już młody pies nie jest. A wydaje mi się, że owczarki to szybciej, szybciej się starzeją niż inne psy. No i tak w bok nie mogę pójść, bo muszę ją trzymać. Kaja. No, no, no nie słyszy niestety. Ja jeszcze coś może zadziałam na te jej uszy, ale nie wiem, czy to poskutkuje. No i wracam, tak się przeszłam trochę. Wiecie, w lesie to... W, le, w lesie to spokój jest. Jest spokój. I jakoś tak fajnie. Tutaj brzuska rozwalona. Kajusia. No, ja wiecie, jak ona jest gdzieś, jest gdzieś dalej, to ja muszę się schylić i ona wtedy przybiega. Ona po prostu już, no nie, na zawołanie nie przychodzi, bo po prostu nie słyszy. Także chyba już wracam. Pipiś. Pipi. Już coś zobaczę, to jest. Ale ładnie chodzi. Dzióbek, dzióbek został. No patrzę, tutaj nic nie ma, żadnych, żadnych grzybów. Musiałabym sama iść. Coś tam pognało w lesie. Nie wiem, co to było, coś niedużego. No chodź. Chodź, Lulu. Ambona jest. Stołeczek na ambonie. Wiecie, tutaj to jest dużo zwierzyny. Tutaj koło mnie łosie to takie są spore. No, całkiem ładna, nie? Dobra. Idziemy. Idziemy, bo tam łódka się robią dla Iwka. Co, Kajusia, zmęczyłaś się? <clears throat> No, Kajusia się pilnuje. Tak, idziemy już. O, tam jeszcze jedna ambona. Tam. No, także wyszłam sobie. Trochę mi lepiej. <laughs> Idziemy. Chodź, chodź.
Słuchajcie, i co, mam nie karmić takiego, co przyszedł zabiedzony? No jak myślicie? Przecież to ja go nie wzięłam, przecież to... No ryjek to przyszedł od takiej jednej pani, która no taka zawzięta była bardzo wczoraj. Wczoraj, no. Bo to dzisiaj rano jest. Puszczę ten film dzisiaj. Miałam nie puszczać, ale puszczę. Co, so, o co o tym sądzicie? Ja rozumiem, że psy, mm, no nie powinno się to zdarzyć, ale tutaj nie jeden pies biega, wiecie, sąsiadów mi pod bramą. I to duże, duże, no i wnusia przyszła, jakie ma nogi brudne. I to duże psy, czarny, duży pies biega, biały piesek biega, e, drażni się, wiecie, tutaj przy bramie. No i w takim układzie ja chyba też będę musiała e, dzwonić na policję, skoro tak jest praktykowane takie zachowanie, no to dobrze. No, tak samo jak coś się dostanie do mnie, to tak samo będę dzwoniła. No niestety, widzicie jak jest. I to, słuchajcie, to przecież to przyszło nie wiem skąd. Ryjek przyszedł od takiej pani, która mm, uczestniczyła w całej rozmowie też wczoraj, bo jest taka grupa, z której się już wypisałam, bo no jeżeli y, ktoś na mnie wzywa z takiej grupy po policję, no to przecież nie będę w takiej grupie siedziała, prawda? No to od niej przyszedł ten okaleczony kot, bo się dowiedziałam od innych osób, dwóch. Już i tak jest raban i tak to. Ja puszczę ten film. Nie? Gaduś? A Gaduś jest taki kochany, Iwka. On mnie tak za bardzo nie, ale Iwka, Dańwka to wchodzi, przytula się, biega za nim po dworze cały czas. Bo to Gadek jest, a Ryjek jest oczywiście w domu, nie mój kot, prawda? No i wyszło na to, że przygarniam te koty i po ogródkach robią kupy tym paniom. Więc takie buty. A dzisiaj osiem stopni. No, osiem stopni dzisiaj. I muszę się brać za buraki. <clears throat> Marchewkę, buraki, wszystko muszę wykopać. Jej. Ja nie wiem kiedy. Dobra. To ja kończę, trzymajcie się i nie, nie ufajcie wszystkim tak dookoła. Bo to widzicie, co to się dzieje. Ja nie wiem. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale coś komuś generalnie na tyłku leży, no. Dobra, trzymajcie się. Do następnego.